Gangnam Style tutaj gra cały czas, nabija wyświetlenia na YouTubie.
Gangnam znaczy życie w luksusie.
No to nie dla nas. Hello, what do you have? No spicy. Okej. Wózek widłowy. Po prostu wszystko, co najdroższe, mieści się właśnie tutaj. Z tego, co kojarzę, to Koreańczycy zaczynają pracę o 9 rano. No i akurat się wbiliśmy w ten cały młyn. Najgorsze, co tu jest z rana. Tragedia jakaś w tym metrze była. Dobra, to jest pierwsze wyjście na koreańskie powietrze. Tak to wygląda. Pierwsze, co mi się tu rzuca w oczy, to to, że jest naprawdę, naprawdę czyściutko. Fakt, że w centrum jesteśmy. Wszystko jest takie bardzo ułożone, jak na Azję. Końcówka sierpnia jest. Jest taki skwar już na polu. Jesteśmy na przejściu nadziemnym. A tu takiej klasy ogródek sobie zrobili. Dbają o to, widać. A widok taki na ulicę. Kurde, nawet się tu znalazł park trampolin taki malutki. No to jest mój pierwszy kraj azjatycki, który jest tak rozwinięty. Nie licząc tych krajów arabskich. Trafiliśmy na strefę lokalną. Tam mamy jakieś kosmetyki, inne pierdółki. A nie, dobra. Jest coś dla turystów, trochę jest. To, co mnie tutaj urzeka, to to, że nie ma żadnych naganiaczy. Można sobie iść spokojnie, nikt nawet nic nie powie. Pani biznes rozkłada, gotowa na kolejny dzień zarabiania. Oczywiście wszystko podróbki, myślałem, że tego mniej będzie. Paweł już szuka pamiątek, magnesów dla znajomych, ale przynajmniej o takiej dogodnej porze można zobaczyć, jak to miasto budzi się do życia. Szukamy sobie coś do jedzenia. Co nam tu będzie pasować? Tutaj mają jakieś takie... My co?
Tu kurde przyszedł, ale w lewo zjechał.
No raczej na słono, nie? Tu jest cichutko, kurczę. Nawet świerszczyka słychać. <laughs> Niby tutaj tyle ludzi mieszka w Seulu, ale nie czuć tego tak na ulicach. Nie ma takiego tłoku jak w Tajlandii czy innych takich większych miastach.
No, w Cieszynie to już byłby tłum na targowisku.
W Cieszynie jest pustka <laughs> o godzinie sobota wieczór. <laughs> Nikogo nie ma na Głębokiej. Ale być może uda się nam znaleźć coś do picia. Dużo starszych osób ma tutaj takie własne biznesy. Malutkie. Bardzo to urocze. Tam pani ośmiornicę przygotowywała, a tutaj tosty. Tutaj na metrze by się mogło wydawać, że mają zaufanie do ludzi, bo te bramki są otwarte, ale zaraz zaprezentuję. Jakby tak sobie przeszedł, to co? Zaraz. <laughs> To powinno się zamknąć. Dobra, byłem pewny, że to się zamknie ta bramka, ale my to zrobimy prawidłowo z kartą.
Cyk. I przechodzimy. Dwójka powinna być chyba tutaj, chyba na prawo.
Y, Y jakby w dół.
Ale ogólnie komunikacja jest bardzo łatwa w Seulu. Karty sobie trzeba załatwić od razu na lotnisku. Czy to metro, czy to autobusy. Raczej wszystko powinno być prościutko. Sprawdzamy automaty. Co to klikasz i co dalej?
To jest chyba niedostępne, nie?
No niby tak, ale nie wiem. Cena za wodę 2000, czyli 6 zł. No trochę chcą w tych automatach. To nie jest ten gościu? Kurde z psów? Chyba on, nie? O cholera, to jest full ludzi, nie? Full ludzi. A, okej, oni się też przesiadają. Kampania społeczna, oczywiście maskotka do tego, bo wszędzie musi być maskotka. O kurde, ale przypał.
Przypaliło się im.
Poszedł koszmar. Ktoś zrobił za ostry ramen. <laughs> Ty, jakie efekty. Przejechaliśmy sobie na południe Seulu. Tutaj jest taka dzielnica Gangnam się nazywa. Bardzo znana zresztą. Znana oczywiście przez tego pana. Ale gdziekolwiek byśmy tu nie byli w Korei, w jakiejś dzielnicy, to ja się czuję jak część otoczenia. W ogóle na mnie się nie patrzą ludzie. Bo na przykład takie Indie, no to wzrok na mnie każdego w promieniu 15 metrów. A tutaj tak elegancko. Może na sekundę się spojrzą, ale raczej idą prosto. Pełna kulturka, przy przejściach dla pieszych parasolka. Jakby świeciło słońce.
Widłowy na tym jedzie, nie?
Wózek widłowy. Po prostu wszystko co najdroższe mieści się właśnie tutaj. Zobacz, że to wszyscy są tak elegancko ubrani na ulicy.
No.
Nie ma takich wyjątków jakichś. Tak wszyscy tak schludnie. Takie stonowane tony.
Tak bardzo. Ciekawe, ale to też w nie każdej dzielnicy, nie?
Wiadomo, że Korea nie zawsze była taka bogata jak teraz jest. To jeszcze są takie pozostałości. <laughs> Tego pana chyba każdy kojarzy. Jeszcze gdzieś tutaj się znajdują jego złote ręce. Czyn, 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 czyn. Okej, zbliżamy się. Tutaj mamy jakichś samurajów. Kawał historii koreańskiej. A w tle złote ręce koreańskiego śpiewaka i tancerza. Gangnam Style tutaj gra cały czas. Nabija wyświetlenia na YouTubie. Rączki złote są. A tak wygląda okolica. Dobra, idziemy, dziękujemy, dziękujemy. Tutaj masz taki park, a tu sobie mieszkasz. Fajnie, nie? Ciekawe, ile to kosztuje. A te takie siłownie to one są na całym świecie. To kółko to jest największa zagadka.
Nie działa.
O co z tym chodzi? Dlaczego to ma służyć?
Czego nie rozumiesz?
Tutaj masz chyba stać przodem? Ja. Ale jest zatwierdzone. Gangnam Gu. Tu wszędzie są takie cykady. To są cholernie głośne. O. Wycichły.
Gangnam znaczy W luksusie.
No to nie dla nas. Objazd dla wózków. Fajna fura, ale bloki już mniej fajne. A tam już jest tak, no, w miarę. Przechodzimy sobie tutaj przez rzekę koło dzielnicy Gangnam. Patrzymy się, a tutaj, kurde, takie potężne ryby pływają. Nie wiem, czy to będzie widać. No a jeszcze koło tego jest taki park. Można sobie pojeździć na rowerze, pobiegać. A po drugiej stronie jest najwyższa wieża w Seulu. Proszę bardzo. Tego cudeńka to ja dawno nie widziałem. Nigdzie. Ciekawe, po ile tutaj mieszkania chodzą. No bo nie wyglądają jakoś super, ale auta już wyglądają. Różne takie Mercedeski, Lexusy, Aston Martin. Widać, że sobie dbają o auta, ale mieszkania takie, no takie kurde słabe. Włazimy do środka, do bloku. <laughs> Skrzyneczki jak w Polsce. No proszę. Szerokie? Nie, zwykła winda.
Ale klimatyzowane.
<laughs> Tutaj chyba mają do oddania rowerki. Nie wiem, czy to są ich? Chyba tak.
No i chyba, ale to do oddania.
My tu jesteśmy na takim osiedlu, nie? Ale ludzie właściwie za bardzo na nas nie zwracają tutaj uwagi. Idziemy sobie wszędzie monitoring.
Wyglądamy na bogatych.
Tak na wszelki wypadek. Jestem tu ciekaw właśnie, czy ten monitoring jest tak zapobiegawczo, czy naprawdę coś się tutaj dzieje. Bo zazwyczaj jeżeli jest coś takiego, no to ma to swoje powody. Ale te ich pisuary to mnie irytują, bo zawsze, zawsze pryska po nogach. Więc tam sobie rzeka płynie, tam można na dole sobie przejść, tutaj jest wyżej przejście. I jeszcze jest tutaj takim laskiem. Hot Festival, kurde, będzie piekło. Ale czego się nie robi dla mocnych wrażeń. Nie, naprawdę jest tutaj czosnek. Cena to jakieś 10 tysięcy, czyli 30 zł. Za taki, no chyba za taki cały, cały kubłaczek. Fajnie, bo Koreańczycy tutaj robią zakupy, a nie takie dla turystów. Dzień dobry, dzień dobry, my pooglądać przyszliśmy. Darmowe wiatraczki. Ale nie, no szczerze to żadnych konkretów. Nic takiego do zjedzenia. Hello, what do you have? What is this? O, Thermomix. Taki Thermomixik, no. <laughs> Yeah, can we try? Okay. What is this? Asian spicy, yes? No spicy. I want spicy. No, take it. No spicy. Okay. Jak ci smakuje?
Dobra. Bardzo dobra.
A ostre?
Nie.
Nie jest ostre. To nie jest koreańskie. No tutaj państwo porównania robili. Ale były łagodne. Tutaj co mamy? O, tu są papryczki chili.
Myślę, że chili. I to w takich pokaźnych opakowaniach. Kurde, aż mnie zaszczypało. No, tego to bym nie zjadł. Tego to bym nie zjadł. Tu sprzedają też chili. Cała ta uliczka. A tutaj mięsko zwykłe. Ja bym powiedział, że dobre, bo lokalne. Ale teraz wiem, co robią starzy ludzie w Korei. Chodzą po takich targach. Zbliżamy się do świątyni rzygaczy w kształcie smoka. Strój tu można wypożyczyć. Wtedy wejściówka jest za darmo. Oczywiście strój trochę też kosztuje. Chociaż wydaje mi się, że te męskie nie są takie fajne. Tutaj sesje modowe. Kobiety, mężczyźni. Paweł. Dobra, mieliśmy tutaj guide'a takiego darmowego, ale powiem tak, że te wszystkie pałace tutaj, one są odbudowane. One zostały zniszczone w wojnie, potem zostały odbudowane. No a w takim stanie jak teraz je widać, no to zostały zrobione w 2001 roku. Tak sobie tutaj władca tronował. Jak mówiłem, to jest wszystko odrestaurowane. To tak oryginalnie nie wyglądało. Podobno sam tron i obraz się zachował, natomiast nie wygląda to jakoś autentycznie. <laughs> Idziemy się teraz otruć jakimś street foodzikiem, pobudzić żołądek.
Ale czy...
Ta, jemy tutaj. Albo jeszcze dalej zobaczymy. Ale Koreańczycy tu żarcie kupują, to my też będziemy. Co my tu mamy? Kurde, ryba. Mung bean pancake. Dobra, idziemy tam jeszcze zobaczyć. Całe to przejdziemy i sobie wybierzemy.
I wrócimy.
No spicy.
No spicy, no spicy.
<laughs>
No spicy.
Yeah, thank you. No i znalezione miejsce.
Zobaczymy, jak to będzie.
Kurde, zobaczymy, jak podziała w nocy.
No.
<laughs> W nocy, wieczorem, nad ranem. Co my tu mamy? And what is this? Thank you.
Okej.
Dobra, to nie jest takie ostre, jak myśleliśmy. Jak ci smakuje?
Ja bym powiedział, że no spicy, ale jest trochę spicy.
No trochę spicy, ale dla nich to nie jest spicy. Takie trochę jak kluski śląskie, nie?
Tak, takim sosem ostrzejszym troszkę, ale takim mocno zbitym. Jakby dodali kostki rosołowej.
No ale spoko, spoko. Nie wyglądało, że jest tego wiele, ale ja się najadłem. Ty też?
Tak, bardzo syte jedzonko.
Ten sosik mają taki gęsty, się tak kurde rozpływa potem w brzuszku.